Dzisiaj mieliśmy ogromne wydarzenie, bardzo ważne dla społeczności Mikoszewa. Było to uroczyste otwarcie oddziałów przedszkolnych w Szkole Podstawowej w Mikoszewie. O tyle piękne wydarzenie, że bardzo długo tak naprawdę zabiegaliśmy o to, żeby ono powstało, ponieważ wdrożenie trwało aż 3 lata ze względu na różne okoliczności. Zatem bardzo wyczekiwane wydarzenie dzisiaj się ziściło. Realizujemy projekt Urzędu Marszałkowskiego, unijny projekt w ramach działania przedszkolnego i generalnie przystępując do tego projektu, żeśmy założyli plan wdrożeniowy. Pierwszym etapem wdrożenia to była adaptacja fragmentu szkoły podstawowej, wcześniej gimnazjum, na potrzeby przedszkolne. I tu okazało się, że tak naprawdę przywróciliśmy taki nieomal stan, jaki był około 25 lat temu, kiedy funkcjonowało tutaj przedszkole w Mikoszewie, a zostało w wyniku kolejnych tam reform zaniechane. Zatem tak naprawdę oddajemy do użytku dzisiaj sanitariatę i szatnię przedszkolną na wyłączność przedszkolaków. Oddajemy dwie sale dydaktyczne, jedna dla 3-4-latków, druga dla 5-6-latków i w środku między nimi bardzo ważną salę interaktywną. Tam jest ulokowany dywan interaktywny i chcemy wykorzystać go jak najlepiej dla dzieci. To są do nauczania języków, do gimnastyki korekcyjnej, ale w ogóle pobudzić ruchowość dzieci, czyli bardzo istotny element funkcjonowania przedszkola. No i cóż, duży hol i korytarz, zatem w całości to wszystko. W diagnozie tak naprawdę 3 lata temu przeprowadzanej, 3 i nawet 4 lata temu przeprowadzonej, zakładaliśmy, że będzie zrekrutowanych 27 dzieci do przedszkola. I mimo że ten czas tak naprawdę upłynął nie wiadomo kiedy, to ostatecznie mamy zrekrutowanych 27 uczniów, natomiast już wpisane na listę są dzieci, które na dzisiaj jeszcze nie mają 2,5 roku, czyli z czasem po prostu do nas w kolejnych miesiącach będą dołączały. Co jest bardzo istotne, istotny jest czas pracy przedszkola. Udało nam się jak gdyby tak rozpisać pracę, żeby przedszkole było czynne 10 godzin, zatem od 7 do 17 po południu. I jak gdyby wynikowo do tego zatrudniliśmy kadrę tutaj pracującą. To są 4 nauczycielki i 2 panie pomocowe. No, czyli 6 ludzi tak naprawdę dostało pracę. Ja jestem szczęśliwa, że udało się takie miejsce im przygotować. Ja jestem szczęśliwa z tego powodu i nie tylko ja, proszę mi wierzyć. Natomiast czego życzyć? No cóż, życzę tego, żeby rzeczywiście ziściło się powiedzenie, że najpiękniej dzieci uczą się przez zabawę. Zatem w pierwszej kolejności zabawa, z której wynika nauka. No tego im życzę.
Szanowni Państwo, W imieniu Pomorskiego Kuratora Oświaty chciałabym teraz odczytać list, jaki skierowała pani kurator do całej społeczności, do państwa, do pani dyrektor, do pani sołtys, do pana wójta. Bardzo proszę, teraz odczytam, tak? Pani Katarzyna Janowska, dyrektor Szkoły Podstawowej imieniem na Bursztynowym Szlaku w Mikoszewie. Proszę przyjąć serdeczne gratulacje z okazji uroczystego otwarcia oddziałów przedszkolnych przy Szkole Podstawowej imienia na Bursztynowym Szlaku w Mikoszewie. Składam wyrazy uznania pani dyrektor, gronu pedagogicznemu, pozostałym pracownikom, rodzicom oraz wszystkim, którzy zaangażowali się w realizację tego ważnego dla społeczności lokalnej zadania. Otwarcie przedszkola rozpoczyna nowy etap dla wspólnoty szkolnej i mieszkańców Mikoszewa, wpisując się w aktualne potrzeby środowiska państwa pięknej miejscowości. Jestem przekonana, że placówka doskonale wypełni zadania związane z opieką i wychowaniem najmłodszych dzieci, a przychylność i wdzięczność rodziców przepraszam, bo teraz się zgubiłam, staną się dla Pani oraz pracowników placówki motywacją do dalszej sumiennej i kreatywnej pracy. Pani dyrektor, nauczycielom, pracownikom życzę sukcesów, wytrwałości w realizacji celów, szerokich perspektyw rozwoju osobistego i zawodowego oraz pomyślności w życiu prywatnym. Wszystkim dzieciom życzę, by każdy dzień spędzony w tym przedszkolu był pełen uśmiechu, ciekawych twórczych zajęć i pięknych przeżyć związanych z odkrywaniem tajemnic otaczającego świata. Rodzicom oraz wszystkim bliskim przedszkolaków życzę radości, a także satysfakcji z sukcesów i osiągnięć rozwojowych ich pociech. W tym szczególnym czasie życzę wszystkim Państwu zdrowia, optymizmu, harmonii i pokoju w sercu. Podpisała pomorski kurator oświaty Małgorzata Bielan. Dziękuję.